Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak dodać odcisk palca do telefonu MOTOROLA Edge Plus. Na początku przechodzimy do ustawień, a następnie zjeżdżamy w dół do zakładki zabezpieczenia. Tutaj wybieramy opcję odcisk palca i żeby ustawić odcisk palca, musimy mieć też hasło ekranu blokady. Wybieramy opcję, którą chcemy ustawić. Ustawiamy, a następnie zatwierdzamy. Jeżeli mamy już ustawione hasło, nie będziemy musieli ustawiać nowego hasła. Wybieramy, edytujemy ekran blokady, czy chcemy, żeby pojawiały się tam powiadomienia, dajemy gotowe, a następnie rozpoczynamy konfigurację palca i kładziemy palec na skanerze, przepraszam. Dotykamy go, a następnie unosimy i jeszcze raz dotykamy. Następnie, jak już zeskanujemy, możemy wybrać opcję dodaj kolejny lub nacisnąć gotowe. Możemy też edytować nazwę odcisku palca, jeżeli na nią naciśniemy, lub usunąć go naciskając na przycisk śmietnika. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!